Dziś krótko opowiem wam, widzowie, czym była firma D K W. Początkowo te niemieckie przedsiębiorstwo motoryzacyjne specjalizowało się w produkcji motocykli. Pierwsze samochody zbudowano w latach trzydziestych. Posiadały one ramową konstrukcję oraz nadwozie wykonane ze sklejki. Nieodłączną cechą tych pojazdów był napęd przedni i zastosowane w nim innowacyjne przegłuby. Do napędzania tejże przedniej osi służyły dwucylindrowe, dwusuwowe silniki. Warto wspomnieć, że motory te były chłodzone cieczą. No ale po co ja wam o tych dekawkach mówię? Otóż z technologii, które ta firma opracowała, korzystało wiele kultowych samochodów, na przykład Syrena, Trabant, a nawet szwedzkie Saaby.